Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy niesamowity cyrk przechodzić, a mniej więcej słuchajcie, będziemy w takiej mapce, że słuchajcie, no mała głowa. Dobra, dajcie łapkę górę, subki dzwoneczkiem. Hej Julia. Hejka. Okej, widzowie. Bierzemy se pomni, a nie, nie możemy być pomni, szkoda. Okej, chodź, chodź, zobaczmy. Okej, co ty tu robisz? Pokazuje nam drogę chyba. Okej. Co, co to jest? Record. Co to jest? <gasps> Już wiem, o co tu chodzi. Tu trzeba wspólnie pracować. O M G. O M G. Dobra. Jedziemy z tym koksem. Trzeba wspólnie pracować, słuchajcie. Okej. To jest akurat fajne. Czemu nikt mi nie może przytrzymać? To jest takie trochę nienormalne, że ja mam wam trzymać, a nie, nikt mi nie będzie trzymać. No weź się posuń. Babo. Okej, dzięki. Może zrobimy screena. Ej, posuń się, posuń się. Ja chcę być obok pomni. Okej, jesteśmy, super. Wow, spoko. Chodź, misia. Are you recording? Dobra, napiszę mi yes. Okej. Oki. O my g, to my mamy uciekać przed nim. Na szczęście mam tryb łatwy. To nas nie dopadnie. Ciesz się, że ja w ogóle tego. Spoko, mamy tryb łatwy włączony. Dobrze, że nie jest trudny, bo ja jeszcze nie wybierałam, słuchajcie, jaki ma być stage. Na razie są te łatwe. O M G, co to są za pokoje? A to te pokoje, słuchajcie, tych. Dobra, spoko. Chodź, misia. Okej, będziemy musieli czekać na misia i na Cookies Julię. A skip stage jest za dwadzieścia dziewięć. No to misia, czekamy na ciebie. Nie jest trudne, więc nie musimy wydawać robuxy. Chodź, poczekaj po prostu. Skacz.
Dobra, nie będziemy jej pisać, żeby skakała. Okej, dzięki. Dzięki, dzięki. A, to tutaj. Myślałam, że tam. Okej. Dziękuję wam. Teraz exit. Tutaj musisz. Dzięki. I jeszcze niebieskie. Tobie też. Różowe. Różowe. A, żółte. Żółte. Dobrze. No i niebieskie. Okej. Widzicie, jak ze mną się współpracuje? <laughs> Okej. A, bo to niebieskie. Dobra, to kto pierwszy? No, oczywiście. Dobra. Zielone. Zielone. Przechodź. <clears throat> Dobra. I zielone. Ty tak samo masz. Okej, dzięki. Teraz zielone. Dzięks. Niebieskie i zielone. Mi się wydawało, że to jest żółte, ale jak? Okej, ona będzie nam, słuchajcie, pomagała. Jakby ja tego nie umiem, bo tego nie rozumiem kompletnie. Dobra, e, idź babko tam i nam pomagaj. Jakaś taka. Okej. Okej, wypuszczamy ją? No dobra, wypuszczamy. A, okej. Ale ty musisz tu stać. No kto tu będzie stał? Nie. Ja się na to nie wpisałam. To... Właśnie. Okej, to ja, my idziemy po kolorowej drabince, jak tu widzicie. Chodź. Ty też? Dobra. Ja będę wam pomagała, czy ty mi? Dobra, ja tobie. Okej. Kurczę, no. Słabo wyszło. X D. Nie wiem, czy to było X D, chyba nie. Okej. I teraz różowe. Szybko, szybko. Dobrze. Okej. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mam nową stylówkę. Mam o taką bluzeczkę, w ogóle mega sztos. Dzięki, dzięki za pomoc. Dobra, to kto pierwszy?
Okej, to ja będę musiała wam ciągle pomagać? Serio? Wy chyba sobie żartuję. No, co? Nie, ja, ja jej nie pomagam, tej, tej. Chociaż masz, albo i nie. Sorki. Okej. No sorry, nie pomagam tobie. Skoro tak się zachowujesz, że spychasz moją fankę. <gasps> Ale co się stało? Kurczę, ja nie jestem dobra do tych gier. Wow. Okej, idźcie. Dobra. Super. I teraz wy. Okej. Teraz wy mi pomóżcie. Okej, dzięki. Kolejne czerwone. Okej, dzięki. Zielony, pięknie. Teraz my musimy tu skoczyć. Dobra, to damy go. A co mi tam? Co mi tam mi zostało? <gasps> Chyba że jest jedna osoba, która by się chciała z nami w ogóle. Getting with... A, pozdrawiam was. Okej, dzięki. Ej, one są miłe, te typiary. Milsze niż tamta. Bejkonowa. Kurczę, to bardzo trudne, żeby się skupić. To jest mega bardzo trudne. No co jest? Dobra, teraz ty. E, ale co ty? A. To ja co? Mi się wydawało, że ja to przeszłam. <gasps> Misia, chodź tutaj. Help. O matko. Misia. Jax! Jax tam jest. Zobaczcie. No jak można tego... Oj, misia, misia. Chodź. <gasps> Jesteś w klocku. Zobaczcie. Okej, dobrze. Misia się najczęściej właśnie chyba pojawia na odcinkach. E, okej, super. Dobra, to co, teraz ja?
O M G, ona ma te skrzydła. Te skrzydła są ładne. Ciekawe, za ile Robux są. No, bardzo mnie to ciekawi. Dobra. No, przechodź. Ja, która nic nie piszę. <laughs> Nie no, po co mam pisać? Jakby... Wystarczy tylko skoczyć i zrobić tak właśnie. No to dawaj. Dobrze. Ona dobrze sobie radzi akurat. <gasps> Dostałam sprężynę, patrzcie na to. Dostałam sprężynę. Dzięki. Dostałam sprężynę. Okej. Kupiłaś? Dostałam. Dostałam. Kupiłaś? Dostałam. Taka reklama by była fajna. Dobra. Też robimy to. O, super. Okej. Wreszcie piszę tak trochę po polsku, a trochę po angielsku. Ja mam trochę tak podobnie. Czemu? Możemy kupić pomni. Dobra, no to dawaj. No przecież to nie jest... Dobra, widzimy się, jak przejdzie to. Dobra, pięknie. Teraz może ja. E, ty? Kto? Dobra. No to dawaj. Pięknie. Jeszcze sobie. Pięknie. Dobra. Tum, tum, tum. Ja. Bo ten guzik jest ładny. Ale... <laughs> Okej. Uhu! Zobaczcie, słuchajcie, ona lewituje. Eee... Dobra, nie skomentuję tego. Wow! Sztos. O nie! Myślałam, że to też będę lewitowała. Okej. Dobra. Kurczę, exit. Dobra. Ej, dobra, no to dawaj.
Okej. Okej, chodź. Super. Sorry. Okej. Myślałam, że tam dotrzemy. <clears throat> To jest takie mega dziwne, że my mamy tak inaczej totalnie. Dobra. A dobra, jeszcze czerwone. Red. Red. Dobra. Dzięki. Okej. Dzięki. No i teraz red. Dobra. Teraz ja ci pomagam znowu. O, zobaczcie, tam jest fajny mostek. Jeju, ja chcę na ten most. Okej. Jump. A, dobra. Tu trzeba... A, dobra. Skocz na moją głowę. Okej, dzięki. Dobra. Super sobie poradziłyśmy. To ty? Okej, tym razem ty. Widać? <clears throat> O, różowe. Mój ulubiony kolor. Wolę niebieski, ale różowy całkiem też jest spoko. Okej, czekajcie. Ups. Dobra. Shops. Zobaczcie, ile rzeczy jest w tym shopie. Okej, i white. Super. Okej, to teraz ty znowu. Na żółty, yellow. Teraz blue. Dzięki. Czasami się czuję, jakby ona słyszała to, co ja mówię. Dobra. Szybciej, bo nie mamy za bardzo cza- czasu. Czasu. Wow! Teraz jest ślizgaweczka. Woo! A, okej. <laughs> Okej. <gasps> Mamy broń i mamy zestrzelić ją. Ja nie wiem, jak ją zestrzelić. Tą bronią się nie da.
Dobra. Okej. O kurczę, no, zabiło mnie. Okej, dobrze, że się odradza, a ona nie ma tego życia. Połowy życia nie ma. To chyba nam ułatwiło nawet. Okej, wygląda jak Granny. Nie wiem, czy wiecie, co to jest Granny. Najwięcej to tak właśnie jakoś trzeba to jej zabrać te H P. Czemu ona jest taka zła, to nikt nie wie. Misia! O nie! Okej. Dobrze. Kurczę. Ona na mnie tylko poszła. Dlaczego ona tylko na mnie idzie? A nie na przykład na misia. No weź! Kobieto, zostaw mnie! Jakby zostaw mnie. Zostaw mnie! Jest! Wreszcie pokonana. No słuchajcie, ileż można było. Okej, gdzie jest wyjście? Super, dzięki. Ale to ja pokonałam, wiesz o tym? Chociaż może ty coś tam postrzelałaś, ale ja i tak od... pokonałam ją. Oficjalnie. Wow, wyjście exit wreszcie mogę tylko zobaczyć. Chyba że to nie będzie exit. Jest! Cześć, Kane! Okej, zobaczcie, słuchajcie. Mamy przepiękne twarzyczki. Możemy być taką twarzą. Nie, nie taką. Nie taką. Okej, nie wiem. Możemy mieć takie super rzeczy. Speedy przede wszystkim. Sonikiem możemy być. O kurczę, Sonikiem. Nie wiem, co to ma wspólnego w ogóle. Możemy mieć kanapkę. <laughs> E, możemy mieć yellow. Żółty może być. Chociaż blue. No dobra, kochani, więc jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, no i pa!